Topik i Topcia. <laughs> Juhu! Wreszcie koniec kary i nareszcie mogę sobie pograć. Nie mogłem się doczekać, kiedy ten dzień nadejdzie. Topciu, no i jak ty się dzisiaj czujesz, kochanie? Jest nieco lepiej? Tak, mamo, właśnie się zbieram na trzeci etap konkursu piękności. Ojej, nie mówiłaś, że się dostałaś, a ja w sumie zapomniałam zapytać. Ach, przez całą tę akcję związaną z Patrykiem zapomniałam ci powiedzieć. No ale tak, dostałam się, no i idę. Ciekawe, co mnie dzisiaj czeka. No to powodzenia. Wiesz co, mogę cię odwieźć, bo właśnie zbieram się do kociej kawiarni. O, no to super, dzięki mamo. A w ogóle muszę ci powiedzieć, że bardzo ładnie dzisiaj wyglądasz. Dziękuję, ty też. Mamo, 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 ja dzisiaj już mogę grać, tak? Kara się skończyła. Tak, Topiku, dzisiaj już możesz grać. Tylko nie przesadzaj, nie siedź przed komputerem za długo. Wiem, nie będę. Topciu, wiesz, że Estera też się dostała do trzeciego etapu konkursu? Dzwoniła i mi mówiła, że dostała wiadomość na maila. No to super, w takim razie spotkam się z nią za chwilę. Pozdrów ją ode mnie. Oj, Topiku, widzę, że jesteś zakochany po uszy. Ach, chociaż mój brat jest szczęśliwy. Mi ostatnio z Patrykiem w ogóle się nie układa. Ja jestem najszczęśliwszy na świecie! Pół godziny później. Katie, jesteś! Czyli też dostałaś wiadomość? No, nie dostałam żadna wiadomość. No ale przecież wiadomo, że dostałam się do trzeci etap konkursu piękności. Katie, ale przecież dostały się tylko te dziewczyny, które dostały wiadomość na maila. Oh my gosh, Topcia, pewnie przeoczyłam tę wiadomość. No oby tak było, Katie, ale wszystkie trzy dostałyśmy wiadomość. Topciu, ty dostałaś? Tak, dostałam. O, redki, beretki, no ja na pewno się dostałam, nie ma inna opcja. Wow, ale tu fajnie, zobaczcie na te stanowiska do robienia makijaży. Ciekawe, co będziemy dzisiaj robiły. Czy znowu będzie jakaś sesja zdjęciowa? Ja też jestem bardzo ciekawa, już nie mogę się doczekać. O, redki, beretki, ja też jestem ciekawa i już bym chciała mieć zrobiony makijaż przez profesjonalną kosmetyczkę. Dziewczęta, widzę, że już wszystkie przyszłyście, ale Katie, czego tutaj szukasz? No jak to co, proszę pani, przyszłam na konkurs. Ale ty się nie dostałaś, dziewczyno, przecież nie wysłałam ci wiadomości. Jak to się nie dostałam? Oh my gosh, przecież to niemożliwe. Możliwe, możliwe. Nie wiesz, że wygraną w konkursie jest reklama, taka w telewizji, trzeba ładnie mówić, a ty mówisz strasznie źle, okropnie. Oh my gosh, pani nie wie, co mówi. Ja mam taką piękną mowę. Właśnie, ja jestem Katie z Los Angeles. A mnie to nie obchodzi, skąd ty jesteś. O, mówisz tak, jakbyś miała wadę wymowy. Nie pasujesz tutaj. O, Wie pani co? No tak nie można. Proszę mi dać szansę, ja chcę tutaj zostać. Nie, i nie marnuj mojego czasu. Och, Katie, bardzo mi przykro. Topcia, nie jest ci wcale przykro. Na pewno się bardzo cieszę, że ty się dostałaś, a ja nie. No co ty mówisz, Katie? Przecież wiesz, że jest mi przykro. Myślałam, że wygrasz ten konkurs. Dziewczęta, dzisiaj będziecie miały próbę do reklamy. O wow, będziemy reklamować szampony do włosów, czy co? Będziecie reklamować kosmetyki. Wow, ale super! Och, i ja naprawdę nie mogę tego zrobić? Nie, nie możesz. Trzeba mówić. A jak już mówiłam, ty mówisz brzydko. Och, Katie. Oh my gosh, czy mogę chociaż zostać i popatrzeć? No już niech będzie, możesz zostać, ale się nie odzywaj. Dobrze, proszę pani, usiądę sobie na sofa. Och, szkoda. Tak naprawdę byłam pewna, że Katie wygra. No ja też, przecież ona jest taka ładna. Dziewczęta, sama uroda nie wystarcza. Trzeba być inteligentną, no i ładnie się wysławiać. Będziemy się starać, proszę pani. No dobrze, za chwilę przyjdą makijażystki i zrobią wam piękne makijaże. Przyjdą też fryzjerki i zrobią wam cudowne, szalone fryzury. Wow, ale fajnie. A co mamy na siebie włożyć? Dostaniecie stylizację. Dzisiaj to ja wybiorę dla was ubrania. O, może to i dobrze. Ojejciu, tutaj jest przepięknie. Jesteśmy zachwycone. No to się cieszę i ja też chcę być zachwycona, jak zobaczę wasze spoty reklamowe. Wow, reklama w telewizji. Wow, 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 to jest coś. Tak, chociaż trochę się wstydzę. No ja też nigdy nie występowałam w telewizji. Dzień dobry. O, dzień dobry, to znowu ty. Tak, przyszłam i tak sobie pomyślałam, czy dzisiaj też będę mogła pokarmić z panią kotki? Nakarmić kotki? Tak, będziesz mogła. Ale fajnie. Ostatnio bardzo mi pomogłaś, dziękuję ci za to. Wiesz co, dostaniesz ode mnie babeczkę gratis, czekoladową, jeśli masz ochotę. O, super, ale najpierw nakarmię kotki, żeby nie były głodne. No dobrze, fajnie, że przyszłaś, cieszę się, że mi pomożesz. Moja córka ostatnio nie ma czasu mi pomagać, bierze udział w konkursie piękności.
O, to na pewno jest bardzo ładna.
O tak, jest prześliczna. Ciekawe, czy wygra. Dzisiaj się dowiemy.
Wow, powie mi pani, czy wygrała, czy nie?
Tak, oczywiście, że ci powiem.
2 godziny później. Zawsze przed snem korzystam z serum. Tak się nie da pracować, ona ciągle się myli. Proszę, ja muszę sobie przypomnieć tekst. Trochę mnie stresuje ta kamera. Koniec, wykorzystałaś swoją próbę. Och, po prostu zapomniałam tekstu. Wystarczy, nie mam tyle czasu, żeby cię kamerować godzinami. Och, ja chyba też zapomniałam tekstu. A ja pamiętam, cały znam na pamięć, przecież on jest prosty. Tak nie może być. Ile razy można się pomylić? Rosalio, to była twoja ostatnia szansa. Do widzenia. Och, wielka szkoda. No dobrze, teraz Estera. O, ale muszę sobie przypomnieć ten tekst. To nie jest takie proste. I ja bym dała radę. Znam ten tekst na pamięć. To ja powinnam tam stać i reklamować te kosmetyki. Masz tutaj serum i powiedz, że używasz go zawsze przed snem, że wygładza twoją twarz, dzięki czemu jest ona zawsze świeża i piękna. A, dobrze, proszę pani, bardzo się postaram. Redki, gdybym ja tam stała, to bym to wszystko wyśpiewała normalnie. To się tak mówi, Katie, ale kiedy jest kamera, to zupełnie inaczej się człowiek czuje. Cisza! Dziewczyny, ciszej! Dobrze, proszę pani, już jesteśmy cicho. Uff, no dobrze. Przed każdym snem... Nie, jeszcze raz, przepraszam. O, rety! Codziennie, każdego wieczoru, kiedy kładę się... Codziennie, zanim położę się spać... No, jeszcze raz, proszę. No dobra, ostatni raz. Postaraj się, Estera! Estera, Estera, postaraj się! Codziennie wieczorem, przed snem, używam serum nawilżającego Glinch. Dzięki niemu moja cera jest gładka i promienna. Glinch, cudowne kosmetyki dla nastolatek. Wspaniale! No w końcu się udało. Zrobiłaś to naprawdę świetnie. Och, dziękuję, ale się stresowałam. Topciu, teraz twoja kolej. No ciekawe, czy ja się nie pomylę. Ty kilka razy się pomyliłaś. Kamera stresuje, prawda? Tak, i to bardzo. Mnie by nie stresowała. Ja jestem stworzona do takich rzeczy. Wystąpiłabym bardzo chętnie przed kamerą. Jasne, jasne, mówisz tak, bo jeszcze tam nie stałaś. No i nie będę miała okazji, niestety. Topciu, czekamy na ciebie. Tak, już idę, proszę pani. Tutaj mam stanąć, tak? Tak, tu jest dobrze, zrób to dobrze. Zaczynamy. <clears throat> Codziennie wieczorem przed snem używam serum nawilżającego Glinch. Dzięki niemu moja cera jest gładka i promienna. Glinch, cudowne kosmetyki dla nastolatek. Wspaniale! No to było coś!
Wow, Topciu, za pierwszym razem ci się udało. Jesteś świetna.
<laughs> Dzięki.
W takim razie chyba mamy zwycięzcę.
Że niby ja?
No a kto? Topciu, będziesz musiała podpisać kontrakt.
No dobrze, ja idę zmontować reklamę. Jaki kontrakt?
No kontrakt. Będziesz występowała w reklamach.
No ale ja...
No co ty? Polska czeka na ciebie. Będziesz zwiedzała najróżniejsze miasta.
Ale ja będę musiała jeździć do różnych miast i tam nagrywać reklamy?
No tak, wspaniale, prawda?
No właśnie nie, ja nie mam na to czasu. Nie mogę zostawić mojego chłopaka, kociej kawiarni mojej mamy. I tak już zaniedbałam wiele obowiązków. Oceny muszę je poprawić. Ostatnio dostałam 4, gdzie zawsze dostaję 5 i 6. Przepraszam.
No to mogłaś w ogóle nie brać udziału w tym konkursie.
No wiem, nie przemyślałam tego. Przykro mi, ale nie mogę.
I co ja mam niby teraz zrobić? Estera, a ty? Co ja? Przecież ja pomyliłam się wiele razy.
No tak, ale w końcu zrobiłaś to bardzo dobrze.
No cóż.
Estera, wygrałaś konkurs. Jesteś zwyciężynią.
Ja naprawdę?
Tak.
A, no to ja się bardzo cieszę. Tak naprawdę powinnam zająć drugie miejsce, no ale w tej sytuacji...
Może ja, proszę pani, może ja wejdę na jej miejsce, na miejsce Topci.
Nie, skończony konkurs, dziękuję. Ja cię wygrałam!
Niemożliwe, nie powinnaś wygrać. Wygrałaś tylko dlatego, że Topcia, och, zmieniła zdanie.
No i co z tego, ale i tak wygrałam i jestem bardzo szczęśliwa. Będę występować w reklamach.
Oh my gosh, a o mnie nawet nikt nie usłyszy. To jest straszne. Topik na pewno będzie świętował z Estera to, że ona wygrała. Ona będzie nagrywać reklamy, a ja... Ach!
Topciu, Topciu, zaczekaj. Idziesz do domu?
No tak, tylko jeszcze się przebiorę.
A wiesz co, tak sobie pomyślałam, mogę iść z tobą?
No jeśli chcesz.
Chciałabym się pochwalić Topikowi osobiście, a nie przez telefon, że wygrałam. Znaczy, tak naprawdę to ty wygrałaś. Dziwię się, że zrezygnowałaś z tej wygranej.
Ach, wiesz, nie zrozum mnie źle, ale świat modelingu chyba jednak nie jest dla mnie. Ja interesuję się innymi rzeczami.
Ach, przecież każda dziewczynka marzy o tym, żeby być modelką.
No najwidoczniej ja tak nie do końca. Fajna była ta przygoda, ale tyle mi wystarczy.
Oj, Topciu, no dobrze, chodź, pójdziemy się przebrać, a później pójdziemy razem do ciebie i powiem Topikowi, że wygrałam konkurs piękności.
Topik wcale się nie zdziwi, o, ale nie, on jest w tobie zakochany po uszy.
Naprawdę?
Tak, ale nic więcej ci nie powiem. Żeby mój brat się na mnie nie obraził, że wszystko ci wypaplałam. Kochani, dajcie znać w komentarzu, co myślicie o takim zwrocie akcji. O tym, że to właśnie Estera wygrała konkurs piękności. Subskrybujcie kanał Topik i Topcia, wkrótce będziemy świętować wielką wygraną Estery. A jeśli chcecie obejrzeć więcej moich historyjek Toca Boca, zapraszam Was również na mój drugi kanał Bajolanki. Zajrzyjcie też do mojego sklepiku www.topikowo.art. Sklepik napędzany wyobraźnią. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Ciao!